Pana
Myślę, że mieszkańcy nie.
radnego Rzewuskiego.
Myślę, że mieszkańcy nie.
Ja tylko może...
Panie, panie Rzewuski, czy jest wniosek?
Nie, ja bym w kwestii formalnej.
Czy wniosek jest?
Nie, ja mam, ja, ja po prostu
Może pan spytać
To jest to,
chciałbym...
mieszkańców, panie Rzewuski.
przepraszam, jeszcze wnioski teraz będziemy głosować.
Pani Przewodnicząca, ja bym chciał odczytać może treść regulaminu i niech Państwo, również publiczność, mają y, to na względzie, ponieważ uniemożliwia się pracę, uniemożliwia się pracę radnym.
Proszę króciutko.
Ja tylko przeczytam.
A proszę też przeczytać, czy radni, proszę przeczytać, czy radni powinni się stawić na sesji, gdzie zatwierdzamy budżet.
Tak, przeczytam. Jest paragraf dwadzieścia cztery ustęp pięć. Jeżeli treść lub sposób wystąpienia albo zachowania radnego zakłócają porządek obrad lub powagę sesji, przewodniczący Rady po zwróceniu uwagi może odebrać mu głos. Fakt ten odnotowuje się w protokole sesji. Proszę to odnotować, ponieważ pani przewodnicząca odebrała głos panu radnemu. I jeszcze jest taki przepis do publiczności. Ma również zastosowanie w stosunku do osób spoza Rady zaproszonych na sesji i do publiczności. Przewodniczący Rady po uprzednim zwróceniu uwagi może nakazać opuszczenie sali obrad osobom będącym publicznością, które swoim zachowaniem zakłócają porządek obrad lub naruszają powagę sesji. Proszę Państwa, jeszcze nie było nic, nie było nic obradowane, a pan,
Ale nic nie naruszyli jeszcze.
Już proszę, dziękuję bardzo, panie radny Rzewuski.
a pan przewodniczący już, już prowokował, już prowokował publiczność i ja tu słyszę z publiczności
Dziękuję bardzo.
Ale z tego, co
różne
Dziękuję bardzo.
słyszałem, to pani przewodnicząca też panu odebrała głos, panie Rzewuski, a pan jednak mimo wszystko wstał i
A pan jest zawsze.
Dziękuję. Proszę o ciszę. Proszę o ciszę.